Cześć, witam w kolejnym odcinku. Powiem Wam tak, dziś chyba oszalałem. Zazwyczaj robię ciasta na małą blaszkę, tym razem postanowiłem zrobić na dużą, ale to ze względu na to, że to ciasto jest tak pyszne, że zniknie ze stołu w kilka minut. Tak więc lećmy z tematem, bo szkoda czasu na zbędne gadanie. Yy, tym razem zrobimy na cieście kruchym ciasto. Mam tutaj mąkę, teraz dokładam masło. Poprzyklejało się. Do tego cukier. No i oczywiście proszek do pieczenia. I to zagniotę. I tutaj jeszcze jajko, ale na razie zrobię taką jak gdyby kruszonkę. Wstępnie mam to zagniecione. Teraz wbijam jedno jajko, jedno całe i do tego jedno żółtko. Oczywiście to białko wykorzystamy później. I teraz ugniećmy to na ciasto kruche. Ciasto mam zagniecione, wstawiam do lodówki, a ja teraz działam z masą makową. Tak więc działajmy z masą makową. Ja mam tutaj dwie puszki gotowca. I oczywiście, jeśli chcecie, możecie to zostawić tak jak jest. Nie dodawać tutaj nic. No ale jak wiadomo, no, tych bakali tutaj jest nie za wiele. Tak więc ja sobie zawsze, może nie zawsze, ale często dodaję. Tak więc sto gram kandyzowanej skórki pomarańczy. Taka sama waga cytryny. I oczywiście rodzynki. Wiecie, ja tutaj sypę, można powiedzieć na oko, też około stu gram. No ale tak jak mówię, możecie tutaj nic nie dodawać. No i obowiązkowo, obowiązkowo dodaję jajka. Gdybyście mieli yy, zbyt rzadki ten, ten ser, yy, wróć, mak, możecie tutaj sobie dodać yy, czy budyń, czy mąkę ziemniaczaną. Wiecie, no, zależy jaki mamy mak. Ja mam dość dobrej firmy, no oczywiście nie będę tutaj mówił nazwy firmy, bo mi nie wolno, ale tak jak mówię, no, Jaki mak macie, z takiego róbcie. I teraz to po prostu wymieszam. Mak mam wyrobiony, tak więc działajmy dalej. Teraz blaszka, ciasto. Ja tutaj, wiecie, nie będę wałkował tego. Po prostu urywam kawałki i rozprowadzę to dłonią. Nie wiem, czy to jest szybciej, może nie, ale nie chce mi się już brudzić. Wiecie, tego wałka, stolnicę, blacika. Tak to rozprowadzę i mam problem z głowy. Ciasto mam rozprowadzone, zajęło to dosłownie kilka minut, a nie brudzimy kolejnych akcesorii kuchennych. Tak więc teraz to ciasto smaruję białkiem. To, które zostało yy, z ciasta, po prostu z ciasta kruchego. I teraz przekładam mak. Mak mam wyrównany. Teraz idę umyć pojemnik i działamy z masą serową. Tak więc działajmy z masą serową. Yy, tylko to, to, co teraz powiem, jest bardzo ważne. Yy, masło mam tutaj temperatury pokojowej, ono jest bardzo miękkie i właśnie takie ma być. Nie dodawajmy takiego masła po prostu od razu z lodówki. Do tego dosypuję dwieście gram cukru i wbijam cztery żółtka. Same żółtka. Z białkami będziemy działać później. I teraz masło, cukier i jajka ubijam na puszystą masę. Teraz do ubitego masła dodaję około dwóch łyżeczek aromatu migdoła, migdałowego. I od razu dokładam ser. Jak widzicie, ja, ja mam tutaj owinięty, no ale to z wiadomych względów. Po prostu nie mogę reklamować jakiejś nazwy firmy. Yy, po trochu, po dwie, trzy łyżki i mieszamy. Masę serową mam już ubitą. Teraz dolewam sto mililitrów śmietany trzydziestoprocentowej. I to jeszcze będę wyrabiał około dwóch minut. Masa się wyrabia, a ja w tym czasie ubiję sobie białka. Masę serową mam wyrobioną, białka ubite. Tak więc teraz połączmy składniki. I tutaj, broń Boże, nie ubijamy mikserem. Tylko delikatnie wymieszamy to.
Tak więc rózga i delikatnie, nie spieszmy się. Dzięki temu ten sernik będzie bardziej puszysty. Składniki mam gotowe, czyli teoretycznie można by wylewać, ale najpierw posmarujmy sobie mak tym białkiem, które nam zostało. Skoro wszystko przygotowane, wylewamy ser. Zobaczcie, cała blaszka czegoś wspaniałego. Jeszcze delikatnie to wyrównajmy. Niesamowity zapach yy, tego sera z, yy, z tym aromatem migdałowym. No po prostu coś fantastycznego. Tak więc wyrównane i teraz do piekarnika. Yy, jeśli chodzi o pieczenie, ja to ciasto będę piekł w temperaturze stu siedemdziesięciu stopni przez około godzinę. No ale tutaj, jak zawsze powtarzam, kontrolujmy. Swój piekarnik znamy najlepiej, wiemy, w jakiej temperaturze piec. Ja piekę akurat w takiej, może u Was to nie będzie, nie będzie się sprawdzać, ale podejrzewam, że będzie coś, coś naprawdę bardzo podobnego. Tak więc sto siedemdziesiąt stopni, godzina czasu. Tak więc sernikomakowiec mam już gotowy, on już sobie ostygł. Yy, zobaczcie, ta masa serowa w ogóle nie pąk-, po-, yy, popękała, czyli ser, yy, masa serowa, po prostu powiem, idealna, a nawet perfekcyjna. Więc wypadałoby go czymś przyozdobić. Ja tutaj nie będę, do, nie będę dodawał, yy, jakichś zbędnych aromatów. Po prostu zrobimy podstawową polewę. Tak więc lecimy z tematem. Do rondelka wlewam odrobinę mleka i od razu wkruszam czekoladę, czyli najprostsza wersja polewy, ale niesamowicie pyszna. I tylko mleko i czekolada. Najprostsza wersja polewy. U mnie czekolada mleczna, ale tutaj oczywiście możecie użyć czekolady gorzkiej. No po prostu kto co lubi.
I tylko delikatnie polewam ten serniczek. Wiecie, on sam w sobie jest tak pyszny, że nie ma co tutaj za bardzo podkręcać tego smaku. Polewa delikatnie zastygła, chociaż może jeszcze nie do końca, ale wiecie, ja już nie mogę się doczekać, aż spróbuję tego fenomenalnego ciasta. Wiecie, czasami jak zrobię coś tak fantastycznego, po prostu aż żal to rozkroić, no ale niestety trzeba. Tak więc kroimy. Mm. No po prostu już wiem, że to jest coś niesamowitego. Najgorszy pierwszy kawałek. No zobaczcie. No po prostu istna petarda. Istna petarda smaku. No istny obłęd. Co ja wam tutaj będę dużo mówił. Ten ser jaki delikatny. Mm. Po prostu petarda. Nawet nie petarda. To jest petardzisko. To nie jest petarda. Petardzisko. Tak więc ja teraz idę robić kawkę. Idę zajadać. Wam życzę smacznego i do zobaczenia.